Spróbujmy jeszcze jeden, może szybki telefon. Już jesteśmy po czasie. Patrzę na ekipę realizatorską. Czy możemy jeszcze jeden telefon? Dobra.
Dostaliśmy zezwolenie od, od realizatorów.
Linia numer dwa, spróbujmy. Halo, halo, czy słyszymy się?
Słyszę was.
Cześć, Leszek, Karol z tej strony, a jesteś na wizji. Jak masz na imię, skąd dzwonisz?
Cześć, mam na imię Marcin i dzwonię spod Warszawy.
Mhm. Cześć Marcin.
Cześć Marcin, co tam?
Chciałem z wami trochę porozmawiać. Może się odniosę do wcześniejszego tematu. A mam takie pytanko. Jak myślicie, skąd wzięła się informacja? Pierwsza informacja na Ziemi zawarta, zapisana w kodzie D N A pierwszego żywego stworzenia. Jak, jakby to nazwać? Skąd wzięła się informacja?
Mhm.
W jaki sposób z tych najmniejszych elementów, białek, czy jak to nazwiemy, powstał kod, z którego powstały no,
Mhm. Mhm. A powiedz nam, dlaczego, mhm.
zwierzęta. Czy...
dlaczego nazywasz, dlaczego nazywasz y, y, D N A informacją?
No bo to jest informacja.
A dla kogo to jest informacja?
<laughs> No informacja, z której składa się komórka na przykład, tak?
Nie, no moment. Informacja, informacja jest...
I zawarta jest ta informacja, jak ta komórka ma się rozmnażać, e, czym ma się żywić i różne takie, tak?
Mhm. Czy, czy...
Jak ma wyglądać.
Mhm. Ale dla kogo to jest informacja? Kto ją odczytuje?
No ta, ta dana komórka w tym przypadku.
Ona jest świadoma,
No i może dla nas, żebyśmy wiedzieli, że jest ktoś ponad nami, czyli Bóg.
jeżeli uznasz D N A za informację. Wiesz, na jakiej zasadzie działa D N A? Jak się dzieje ten odczyt tej, tej, tego, co nazywasz informacją?
No, no.
Wiesz?
Czy robiłeś kiedyś odczyt D N A samemu? Są takie tutoriale na YouTubie.
Czy wiesz, czy wiesz jaką, jak dokładnie wygląda ten proces, o którym, o którym mówisz, że to jest odczytywanie informacji? Czy pamiętasz może ze szkoły, czy, czy, czy interesowałeś się tym?
Dokładnie, oczywiście nie wiem, tak jak wy nie wiecie, bo nie macie wykształcenia w tym temacie.
Ale wiemy wystarczająco, żeby powiedzieć, że on się odbywa całkowicie mechanicznie. W D N A jest dokładnie taka...
No ale nie, dobrze, mhm.
Mhm. W D N A, wiesz, że jak płynie rzeka, prawda, po płaskim jakimś terenie, czy opadającym, to ona się wije, prawda? I, I to jest mówienie o D N A, że jest informacją, to jest mniej więcej tak samo, jakbyś powiedział, że rzeźba terenu to jest informacja dla rzeki, którędy ma płynąć.
No powiedz.
To jest dokładnie ten sam mechanizm.
No dobrze, tylko że na tyle jest skomplikowane to D N A, że człowiek w dwudziestym pierwszym wieku nie jest w stanie do końca sobie z tym poradzić, tak? Na razie raczkujemy w tym temacie przy całej naszej inteligencji i e, powiedzmy wiedzy z tysiąca lat.
Oczywiście i czy... Jasna sprawa, D N A jest niesamowicie... D N A jest, jest niesamowicie skomplikowane siedemnastego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, teraz kiedy z tobą rozmawiamy. Tak jest. Czy zawsze było niesamowicie skomplikowane?
No zawsze jest skomplikowane, no my to dopiero możemy dojść i, i do tego, żeby, żeby było mniej, no ale nie wiadomo, ile nam czasu zajmie, tak?
Ale nie, nie, nie. Doprecyzuję pytanie. Czy milion lat temu było tak samo skomplikowane jak dzisiaj? Czy dwa miliony lat temu było tak samo skomplikowane jak dzisiaj?
Myślę, że tych pierwszych komórek, yy, to znaczy jeżeli weźmiemy komórkę, tak, sprzed miliona lat i obecną komórkę, yy, to myślę, że podobnie jest skomplikowana.
W jaki sposób według ciebie...
Nie porównuję komórki sprzed miliona lat do żywego człowieka, tak?
Po, poczekaj, poczekaj, bo jest, jest pytanie kontrolne.
Tylko komórkę do komórki.
W jaki sposób według ciebie pojawiło się życie na Ziemi? Czy od tak nagle i mamy gatunki te wszystkie D N A, czy jednak był to stopniowy proces?
No dla mnie, mnie to przekonuje, że po prostu Bóg stworzył.
Czyli domyślam się, że według ciebie kiedyś był jeden konkretny na przykład dzień, czy nawet, nie wiem, rok, kiedy nagle pojawiło się na świecie złożone D N A, tak?
Czyli tak, ja sobie nie wyobrażam innego, innego razu, innego um, sposobu.
Rozumiem. Rozumiem. A tak, to kreacjonizm jest jedną z propozycji podawaną w dyskusji naukowej przez świat religijny.
Znaczy, wiesz co, ja nie wierzę w kreacjonizm, nie wszystko, co oni tam twierdzą, tylko po prostu dla mnie jest mało przekonujące to, że powie, przyjmijmy, że to są cegiełki, tak, te białka, już
Mhm.
Mhm.
nie, nie wnikamy w temat, e, i że te cegiełki, te białka są tak, e, nie wiem, poruszane w, jakimiś czynnikami zewnętrznymi, wiatrem czy, czy nie wiem, falami, że się tak ustawiam, że potrafią same z siebie bez żadnego planu z, zbudować no, jakąś, jakiś organizm, tak?
Mhm.
I tutaj nasuwa mi się...
No tak jakby wziął klocki Lego i podrzucał je miliardy lat przez nie wiadomo jak długo, ile sobie tam wymyślicie i powstanie cokolwiek z tego.
Mhm. Ewo- ewolucja nie działa w ten sposób.
No powstanie.
Nie, nie, to, to co powiedziałeś jest jednym ze stereotypów, które krążą o teorii ewolucji, które w ogóle nie są zgodne z teorią ewolucji. Mam wrażenie, że... Nie...
No teoria ewolucji tego chyba nie opisuje. Nie, pod, nie podejmuję tego tematu.
Powiedziałeś chyba, czy, powiedziałeś chyba, czy zapoznałeś się z teorią ewolucji?
Na tyle, co jest w internecie, to tak.
Dobra. Są też materiały.
Nie skończyłem studiów w tym, w tym kierunku, także ani nie jestem profesorem, jeżeli o to pytasz.
Ja też nie skończyłem studiów w tym.
Mhm.
Ja też nie skończyłem studiów w tym kierunku. Jasna sprawa, jesteśmy na podobnym gruncie. Teraz sytuacja jest taka, że teoria ewolucji nie mówi tego, co ty powiedziałeś. To nie jest podrzucanie klocków, to nie jest podrzucanie śrubek i patrzenie, czy nam wyskoczy nagle wehikuł czasu, czy helikopter, czy,
Czy Boeing
Znaczy ja mniej więcej wiem, o co
czy, czy śrubokręt
legendarny.
chodzi z teorią ewolucji, tylko ja wiem, że no, ona jest tak przedstawiona, żeby, żeby ładnie to wyglądało, tak?
chociażby.
Jest ciężko do...
Nie, ona nie jest przedstawiana, żeby ładnie wyglądało. Ona jest przedstawiana tak, jak dowody wskazują. Więc raz, że proponuję ci, dzisiaj mamy jakiś wspólny mianownik odcinka z tego, co widzę.
Mhm, mhm.
No, ewolucja jest, jest dużym tematem, jest dużym tematem między nauką a religią.
Mhm.
Zapraszamy cię, Marcinie, na naszą grupę dyskusyjną. Zadaj proszę pytania. Mam wrażenie, że dzisiaj będzie stos, stos tematów.
Dobrze, dobrze, bo jeszcze jedno, jedno pytanko, albo prośbę taką,
A jeżeli Marcin, Mar- Marcin, czy mogę ci tak, czy, czy...
Ale szybciutko, bo kończymy, bo powolutku nam się odcinek kończy.
ale nie w tym temacie.
Jasne.
Okej.
Chodzi mi, żebyście nie porównywali katolicyzmu z chrześcijaństwem. Tak jak tutaj kolega Karol mówił, że był chrześcijaninem. Dla mnie on był, nie był chrześcijaninem, z całym szacunkiem do niego. Nie był. Nie jest y, osobą... Y, był, katol, był katolikiem.
Mhm.
A katolik, a chrześcijaństwo to nie jest to samo.
Jestem pierwszą, jestem pierwszą, jestem pierwszą osobą, która jest w stanie bardzo długo gadać na temat różnic między katolicyzmem a chrześcijaństwem.
Jeżeli on tego nie rozumie, no to
Jeżeli znasz moją historię z opowieści, to może zauważyłeś, że na początku byłem katolikiem, mniej więcej po dziesięciu latach powiedziałem wyraźnie, wyszedłem z katolicyzmu, stałem się chrześcijaninem. Zapewniam cię, że...
nie byłeś chrześcijaninem.
Za...
No.
A ja wiem, ja wiem, że z chrześcijan...
Widziałeś Jezusa?
Wiem, wiem, mam wrażenie, że bardzo wielu chrześcijan nie widziało na oczy Jezusa, a jest chrześcijanem.
Rozmawiałeś z Nim?
Chyba że...
No to jak skoro go nie widziałeś, to nie byłeś chrześcijaninem.
Aha, no dobrze, rozumiem.
I ci ludzie, którzy się przedstawiają jako chrześcijanie, a go nie widzieli, to też nie są chrześcijanie.
Okej. Ale mówisz o takim widzeniu na własne oczy, nie gdzieś jakąś taką wizję duchową, tylko na własne oczy.
No. Nie taką jakąś wymyśloną przez siebie, jakąś urojoną, tylko rzeczywiście taką widoczną, tak, na własne oczy.
Mhm. Mhm. Na własne oczy widzieli.
Jeżeli nie widziałeś, to nie byłeś chrześcijaninem.
Mamy złą nowinę dla wszystkich.
Jak oni nie widzieli, to też nie byli chrześcijanami.
Mam nadzieję, że wszyscy chrześcijanie, którzy nas oglądają teraz, no, zastanawiają się nad swoją wiarą, bo jeżeli nie widzieliście Jezusa na własne oczy, no to według kryterium objawionego nam przez Marcina nie jesteście chrześcijanami. To chyba ważna informacja.
No bo nie są, no.
No aha, no okej.
A druga, druga opcja jest taka, że każdy chrześcijanin musi postępować według chrześcijańskiego e, przykazania, w sensie tak, jak, tak żyć, jak Jezus nauczył, tak? Jeżeli nie żyją, to nie mogą być chrześcijanami. Tak jak nie mogę, nie można być wegetarianinem, który je mięso, tak?
Marc- Marcinie, przepraszam.
No nie można być.
Marcinie, prze, przepraszam, że wtrącę. Niestety dzisiaj już nam się czas kończy.
Dobra, okej.
Dzwoń proszę za tydzień, pisz do nas na grupie dyskusyjnej, pisz do nas maile, zapraszamy.
Dobra, dzięki. Cześć.
Oczywiście. Dzięki za telefon.
Cześć, dzięki.
Cześć.
Jedna dosłownie myśl. Rozmawialiśmy jakiś czas temu na temat kosztów religii. Myślę, że tego typu oskarżeń bezpodstawnych wobec drugiego człowieka, których się nie zna, byłoby bardzo trudno, żebyśmy spotykali w tak, na, w tak, na taką skalę w świecie, w którym żyjemy, gdyby nie religia i podziały, które wprowadza.
Co mogę dodać? No niestety tak jest.
Polecamy radzenie sobie bez tego niepotrzebnego obciążenia.
Widzicie dzisiaj na przykładzie rozmowy o ewolucji, jak ważne jest, z której perspektywy ktoś podchodzi do rozmowy. Jeżeli ktoś już wie na przykład od dzieciństwa, bo był zindoktrynowany religijnie, że ewolucja to ściema, to on tylko i wyłącznie będzie się doszukiwał luk, tylko i wyłącznie będzie szukał potwierdzenia tego, co już od dzieciństwa słyszał i niestety na rozmowę o ewolucji niektóre osoby są zamknięte. A czymś zupełnie innym jest podejść do rozmowy w trybie otwartym, żadnych założeń wejściowych, na dzień dobry. Zobaczmy, gdzie nas dowody zaprowadzą. Jeżeli nigdzie nas nie zaprowadzą, to mamy w głowie jedno wielkie nie wiem, a nie Bóg to zrobił.
I nie mamy potrzeby, żeby jakaś teoria czy inna wyglądała ładnie, jak to jeden z naszych rozmówców, że, że teoria ewolucji to jest tak przedstawiana, żeby wyglądała ładnie. Osoby niewierzące nie mają żadnej potrzeby, żeby coś wyglądało ładnie. Nam jest w gruncie rzeczy wszystko jedno, jakie są odpowiedzi na pytania biologii. Ale nie mogą tego o sobie powiedzieć osoby religijne, które mają święte pisma, w których te odpowiedzi są podane i dla nich, gdyby się okazało, że nauka mówi coś innego niż, niż mówią święte pisma, to dla nich to powoduje jakiś problem. Dla nas żaden.
Ten wątek niestety dzisiaj już zamknijmy.